Dzień dobry panie i panowie. Dla kanału sportowego Marcin Wrzosek oraz Łukasz Zaborowski, a z nami nasz specjalny gość, nikt inny jak wokalista, przepraszam, basista zespołu Lao Karma, reporter MMA Rocks oraz były
O proszę, przygotowany.
Jeszcze zostało z researchu przed walką.
zawodnik KSW, czy aktualny? <laughs> Aktualny zawodnik KSW, były mistrz wagi piórkowej, Artur Kornik Sowiński.
Witam serdecznie. <laughs> Oklaski.
Zawsze jest publika, nie? Zawsze jest publika, więc można coś robić.
No.
Powiedz mi, co tu robisz?
Komentuję galę. <laughs> Tego nie wymieniłeś. <laughs>
<laughs> Powiedzmy komentator.
Komentator, zapomniałem.
Ale właśnie jak rozmawialiśmy na backstage'u prywatnie, to wychodzi ci to dobrze, ale nie do końca to lubisz, czy jak to jest?
No.
Bo twoja dziewczyna mówi, że bardzo, że średnio za tym jakby jesteś, a wychodzi ci to naprawdę dobrze.
To znaczy z komentowaniem jest tak, że mam świadomość swoich wad, czyli to, że sobie seplenię <laughs> i to, że już no, lata MMA też może sprawiły, że czasami się gdzieś zatnę i nie ma takiej płynności, jaką powinien mieć komentator, aczkolwiek myślę, że tam jakąś takim okiem doświadczenia, gdy rzucę na walkę, no to wychodzi to może i nawet nie najgorzej.
Ja proponuję, żeby w ogóle napisy pod tym wywiadem się pojawiły, bo jest tutaj dwóch najbardziej sepleniących reporterów w Polsce, więc myślę, że to jest wskazane, żeby tutaj się te napisy pojawiły. Wróćmy do swojej kariery reporterskiej. Również obecnie możemy Cię oglądać na kanale MMA Rocks. Jak się w tym odnajdujesz?
No w tym już lepiej. Szczerze mówiąc, jest to dużo łatwiejsze niż praca komentatorska, bo praca komentatorska, no to jednak trzeba się przygotować i nigdy nie wiesz, co dana walka, jeżeli będzie nudna, to czy będziesz prawidłowo potrafił słuchaczom wypełnić czas, żebyś na tej walce aż tak bardzo cię nie nudzili. A tutaj jednak wywiad idzie fajnie pociągnąć, bo nawet jeżeli ktoś ci odpowiada tak albo nie na twoje przygotowane pytania, no to możesz skończyć wywiad po 3 minutach i dziękuję bardzo, tak? A jeżeli zazwyczaj tak jest, rozmówca jest fajny i ciągnie temat, no to po prostu gadasz jak z kumplem, nie? No to jest dużo łatwiejsze.
A powiedz mi, to też jest coś takiego, że już jakby i Marcin tak samo, czujecie, że jakby ta kariera sportowa nie będzie trwała wiecznie i coś szukasz sobie jakichś takich furtek, że może wyjdzie tutaj, czy jakaś praca w telewizji, komentatora, eksperta, analityka, może w filmie.
Bo ja ostatnio zrobiłem kurs glazurnika, więc...
Ale to jest coś takiego, ale to jest coś takiego.
Ja widziałem, grupy wykończeniowe, pozdrawiamy. <laughs>
<laughs> Szybciutka reklama. To powiedz mi, to jest coś takiego, w czym jakby widzisz siebie po karierze sportowej, czy byś wolałby zostać trenerem albo w ogóle coś innego, nie wiem, deweloperem, <laughs> nie wiem, cokolwiek.
Nie biorę tego jako sposobu na emeryturę. Tak szczerze mówiąc, nawet nie myślę o emeryturze, mimo że wiele osób mnie już tam wysyła. <laughs> Po prostu między walkami no, ma się ten wolny czas. Wiadomo, jest walka, są przygotowania, no to skupiam się na przygotowaniach i no, nie jeżdżę po galach z mikrofonem i tak dalej. Nie prowadzę seminarek, ale jeżeli jest ten okres między walkami, gdzie tych przygotowań takich stricte pod walkę nie ma mocnych, no to jak najbardziej można porobić coś w weekend. No tutaj tak na tej gali pewnie bym był, bo walczą moi klubowi koledzy, no także tutaj przy okazji jestem na gali, no i pokomentuję.
Spokojnie, Kornika nie jest łatwo na emeryturę odesłać, bo ja już też myślałem, że cię odesłałem na emeryturę, a ile lat temu to było? <laughs> A ty nadal tutaj.
No, <laughs> co więcej, patrząc na ręce wyglądam lepiej niż ty, więc <laughs> martw się o emeryturę kogo innego.
<laughs> No właśnie, właśnie. Na szczęście, bo dużo, że tak powiem, <laughs> zauważyłem, że w ogóle dużo tych samych ścieżek obieramy, ale na szczęście ja jeszcze jestem na tyle przystojny, żeby być aktorem. <laughs> Też chciałbyś spróbować swoich sił w tej branży? Czy po prostu nie ma ofert?
<laughs> A propos aktorstwa, no będę miał teraz udział, epizod podobnie jak ty miałeś w serialu, tylko ja będę miał nieco dłuższy. <laughs>
A w ogóle jeszcze chciałbym w ogóle powiedzieć, że o tą rolę podobno obaj byliśmy brani pod uwagę. Rolę Żyłki w pierwszej miłości.
No widać, po prostu masz lepsze plecy. No.
No po prostu nigdy nic takiego nie robiłem. <laughs> Chociaż to jest podobno w Hollywood bardzo popularny sposób.
No.
W naszym polskim Hollywood.
Pollywood, w Pollywood.
Już koniec tematu.
O kurwa, dobra, dobra, dobra. Dobra, ej, daj mi słowo.
Ej, spokojnie, na szczęście to wytniemy. Na szczęście to wytniemy. Na szczęście to wytniemy.
Nic nie wycinamy, nic nie wycinamy.
Przejął pałeczkę.
Nic nie wycinamy.
Okej, czyli będziesz grał teraz w pierwszej miłości? Tak? Możesz...
W pierwszej miłości grałem przed tobą. Krótki epizod, krótszy niż ty, <laughs> ale teraz będzie inny serial, nie mogę powiedzieć jaki.
Aj, czyli jakaś produkcja TV4, zgaduję. Bo
Czy
Nie mogę
też...
będzie to serial MMA, czy będziesz złym mistrzem?
powiedzieć jaki.
Bo taką ofertę też musiałem niestety odrzucić, bo w natłoku spraw.
<laughs> Z MMA nie jest to związane, ale
Ale chyba to. Ale jeżeli... Nie jest to związane. Okej, powiedz mi, kiedy powrót do walki? Jak już tak na poważnie.
już tak na poważnie. Wiesz co, na najbliższej gali walczy trzech chłopaków ode mnie i tak no, też miałem ofertę na maj, aczkolwiek uznałem, że to no, za mocno by mi kolidowało. Z wszystkim też nie chciałem brać tak walki od razu i po raz pierwszy w swojej karierze przełożyłem walkę na późniejszy termin. Kiedy on nastąpi, nie wiem.
Jakie ogólnie masz przemyślenia po ostatniej walce? Bo ostatnia walka z Borysem Mańkowskim, prawda? No nie poszła po twojej myśli. Jakie wnioski po tej walce wyciągnąłeś?
No,
Jeżeli w ogóle jakieś, no bo w twoim wieku to już ciężko jakieś wnioski wyciągać.
<clears throat> to <laughs> chyba za...
<laughs> Ciężko nauczyć starego psa nowych sztuczek, jak to mówią. <laughs>
Bo w twoim wieku już nawet zapomniałeś, że ty też z nim walczyłeś i też z nim przegrałeś, ale okej.
Ale nie przed czasem.
Ej, naprawdę
<laughs> Przepraszam.
macie bardzo podobne ścieżki.
Dobrze.
Ogólnie powiem wam, pierwsza miłość, jakieś TV4, role filmowe, komentatorzy,
Posłuchaj. Dobrze.
I reporterzy.
przeciwnicy.
Tylko sprostuję i cię uświadomię, widzę. Ja też z nim nie przegrałem przed czasem.
A, przepraszam, ale odniosłem takie wrażenie, po prostu przegrywałeś całą walkę, więc <laughs> taki obraz walki zbudowałeś.
Ale okej. Ale panie...
Okej, skończmy tą prywatę.
Tak, tak.
Bądźmy profesjonalistami, chociaż raz.
Wygrałem z nim tyle samo rund co ty, czyli jedną, tyle że ja nie płakałem po wywiadzie, po walce, że ja tą walkę wygrałem.
Kojarzysz takiego mistrza UFC jak Jan Błachowicz? Chyba się trochę zna na walkach i on twierdził, że ja wygrałem. Czy jakikolwiek osoba oprócz twojej rodziny twierdziła, że ty wygrałeś?
Okej.
<laughs>
Dobra, czyli ty dalej twierdzisz, że wygrałeś walkę z Borysem?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Ej, dobra.
Dalej twierdzisz, że walkę z Borysem wygrałeś.
Absolutnie.
Ja wiem, co musicie zrobić.
To czemu tydzień później właśnie w kanale sportowym dzwoniłeś i mówiłeś, że Pierre w emocjach?
Byłem pijany.
Aha, czyli...
Podczas tego wywiadu też. <laughs>
<laughs> Okej.
Ale ej, to jest, robicie podkładzik sobie finansowy i wszystko pod swoją następną walkę, widzę, panowie, nie? Bo to jest... <laughs> Ej, ciągle, ciągle, ciągle szukacie swojej ścieżki, żeby była jedna, nie?
Pozdrawiamy Wojka.
Naprawdę.
Pozdrawiamy Wojka.
<laughs> Pozdrawiamy Wojka, nie ma za co. Ej, nie ma za co Wojek, nie? Nie ma za co Wojek.
No.
<laughs> A tak na poważnie, powiedz mi, czyli jakby, bo też jesteś menadżerem. Razem z kolegą prowadzicie management i myślę, że to jest ogólnie fajna droga, bo na pewno jak jesteś menadżerem, który był zawodnikiem, który jakby zna to mocno od środka i wie, jak też menadżerzy potrafią oszukiwać jakieś rzeczy, więc pewnie na pewno masz, ale chodzi mi o to, że po prostu masz pewnie, nie chodzi mi o to po prostu, że na pewno wzbudzasz większe zaufanie zawodników, nie?
Czy masz kogoś na myśli?
Jeżeli, czy łatwiej jest ci pozyskać ich, czy, no bo no wiesz, o co mi chyba doskonale chodzi, że jeżeli przychodzi jakiś, nie wiem, no gość znikąd tak naprawdę i zostaje menadżerem, no to trochę inaczej się na to patrzy niż na przykład na byłego mistrza KSW, który zostaje menadżerem i ma na pewno jakieś dobre kontakty i też wie, jak ta gra wygląda od środka.
To znaczy w pozyskiwaniu zawodników, no tak, na pewno by to pomagało, aczkolwiek na tą chwilę to tak naprawdę my odmawiamy właściwie zawodnikom, ze względu na to, że nie chcemy, żeby ta grupa się za mocno poszerzyła. My tak chcemy postawić na jakość, nie na ilość. Bo wiadomo, no, tym więcej zawodników, tym więcej masz tych procentów, czyli więcej pieniążków, ale nie do końca w tym o to chodzi, przynajmniej na pewno jeszcze nie na tym etapie.
Pieniędzy. Nie o to do końca chodzi.
Te pieniążki, jak w czymś jesteś dobry, to te pieniążki się potem pojawią. To tylko trzeba na spokojnie, moim zdaniem, działać dobrze, tak żeby w danej dziedzinie było okej.
Cierpliwość.
No.
A zdradziłbyś nam, na kogo z twoich podopiecznych, z twojej, brzydko mówiąc, stajni, powinniśmy i my, i widzowie zwracać uwagę? Czy jacyś obiecujący amatorzy, czy ktoś, kto już, można powiedzieć, na tej scenie walczy, ale widzisz przed nim świetlaną przyszłość?
No teraz po raz pierwszy w KSW zawalczy Michał Sobiech, to znacie go z programu Tylko Jeden.
Nasz wychowanek, tylko jeden.
Widać po prostu te naleciałości, staramy się <laughs> je wybić. Nie, ale bardzo młody, ambitny chłopak. Fajnie, zmieniałem się z nami już lata, bo on był bardzo często moim sparring partnerem, jak jeszcze walczyłem w 6-6, no, czyli lata temu. I fajnie się obserwuje ten progres tego chłopaka, bo moim zdaniem umiejętnościowo jest najwyżej w swojej karierze i uważam, że może zaskoczyć, mimo że jest dużym underdogiem, no bo walczy z Kaczmarczykiem, który jest pompowany na taką dużą gwiazdę, więc fajnie, bo wydaje mi się, że w tej walce nie może nic stracić, a tak naprawdę może dużo zyskać, ponieważ no, zwycięstwo z Kaczmarczykiem i zabranie mu tego zera w rekordzie, no to dużo mu da, nie?
Na pewno dużo da. A powiedz mi, masz jeszcze w stajni dziewczynę, która bardzo często też do nas przyjeżdża, Wiktoria Czyżewska.
I też chciałem właśnie powiedzieć, tak myślałem, że gdzieś tam tak. Tak, Wiktoria Czyżewska, no bardzo młoda dziewczyna, bo ona w tym roku miała 17 lat w lutym. No a od kilku lat już prezentuje taki poziom, gdzie naprawdę, naprawdę wysoki.
Wysoki, naprawdę wysoki poziom.
No i
Szczególnie na treningach, bo myślę, że jeżeli przełoży z treningów to na walkę, bo widziałem walki, to jeszcze widać, że jeszcze, no sam dobrze o tym wiesz, że to trzeba lat, a no naprawdę ma potencjał bardzo duży.
ma bardzo duży potencjał, jest osobą młodą. Ja szczerze mówiąc, jak kontraktowaliśmy Wiktorię, to najbardziej się bałem o jej psychikę. No bo bądźmy szczerzy, jak masz 17 lat, to możesz iść w sport, ale możesz równie dobrze znaleźć.
Wystarczy, że się zachowasz, jako kobieta.
No dokładnie, dużo było takich karier, gdzie naprawdę to się...
A tym może a jeszcze gorzej, jak się nie zakochasz, a zajdziesz w ciążę.
<laughs>
<laughs>
Wiktoria, nie rób tego. <laughs> Nie, ale bardzo, bardzo poukładana w głowie, jak na swój wiek, bym powiedział bardzo.
Ani jednego, ani drugiego.
I ma bardzo mądrego trenera, który ją tam cały czas pilnuje. Też widać, że tak szczerze mówiąc, nawet pewne kwestie to nie omawiam z nią, tylko z trenerem, bo uważam, że no ma na nią bardzo duży wpływ i jest odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, bo to czasami jest zawodnik fajny, ale z trenerem bardzo ciężko się dogadać, nie?
Tak jak tutaj.
Więc <laughs> miał być dużo...
<laughs>
<laughs>
Ej, albo na odwrót, nie? Albo na odwrót. <laughs>
Długa historia, długa historia.
Miało być dużo więcej ciekawych ofert. <laughs> No ale słuchaj, no w pewnym aspekcie wiesz, no, gdzie...
No rozumiem. Rozumiem. Może szukasz czegoś do swojego teamu menedżerskiego. <laughs> To były jaja, co?
No, to jaja.
<laughs> Od siebie bym brał tylko 80%, nie?
Dobrze. No to była twoja najlepsza wypłata na pewno. <laughs>
No.
Dobrze, ale <laughs> przejdźmy teraz do kolejnego zawodnika, który również walczy na najbliższym KSW. Kacper Koziorzębski walczy z Ionem Surdu. Jak widzisz tą walkę? Jak widzisz też może ostatni występ Kacpra? Dobrze mówię, Kacper Koziorzębski, tak?
Tak. Kacper jest bardzo...
Ponieważ stoczył bardzo mocną walkę z Marcinem Krakowiakiem, naprawdę okupioną też, no bardzo mocna walka, no na wyniszczenie poszli, że tak powiem.
No tak. Tak. Kacper miał walczyć na innej gali.
W sensie w późniejszym terminie, ale jakaś walka mi widocznie rozpadła się i Kacper po raz kolejny wskakuje w galę tak jakby z marszu, ale fajnie, bo moim zdaniem jest to chłopak, który ma duży talent i jest no, przeambitny, bo zazwyczaj mamy tak, pewnie się ze mną zgodzi, że po walce następuje okres takiego roztrenowania, no i tam no,
Wszystko wiem.
Chciałbym się z czymś nie zgodzić, ale wtedy muszę się znowu z tą zgodzić.
niekoniecznie
<laughs>
<laughs> niekoniecznie tam ten tryb jest jakoś mega sportowy, a u Kacpra jest to ciągłość. On owszem jedzie gdzieś tam na wakacje, ale to są wakacje takie, gdzie nie leży tak jak ja w basenie przez 2 tygodnie, tylko zwiedza, chodzi i tak dalej, i tak dalej. Jest cały czas bardzo aktywny i to widać też w jego, no, na jego formie fizycznej. No, co do jego przeciwnika, to chyba wy się bardziej wypowiecie, bo trenował u was.
Ale właśnie my go znamy, więc chcielibyśmy zobaczyć, co ty o nim sądzisz.
Co ty sądzisz i po co mu dopuścić?
I jakie są jego mocne strony według ciebie, jakie są słabe strony według ciebie. I jeszcze wracając do Kacpra poprzedniej walki, co nie zagrało w tej poprzedniej walce? Może od tego zacznijmy.
To znaczy, wiecie co? Mogę coś... Słuchajcie, ta ostatnia walka, poczekaj, nie, nie.
Daj, to nie jest wywiad z tobą.
Nie, nie.
To nie jest wywiad z tobą.
<laughs> Nie, no to co? Słuchaj, nie, bo ogólnie ostatnia walka, ja to samo powiedziałem Krakusowi, jak go spotkałem, poczekaj.
To nie jest wywiad, to jest rozmowa.
Z Krakusowi to samo powiedziałem, że ogólnie jeden i drugi ma o wiele większe umiejętności niż to pokazali, bo dla mnie tak dobrzy zawodnicy dali lipną walkę. Dla mnie to była słaba walka, bo ja wiem, jacy oni są dobrzy ogólnie. Gdyby oni zawalczyli troszkę inaczej, no to myślę, że są na takim poziomie, że nie powinny aż takie emocje tam wchodzić w grę i nie powinni aż tak się podpalać, no bo nie oszukujmy się, okej, to była walka na mistrza, nie? Fajnie, dużo osób to zobaczyło, powiedziało, wow, fajnie, tylko że to była przypominająca walka, oglądaliście Griffina z Bonarem?
Tak.
Teraz, po tym czasie, to właśnie tak wyglądało, tylko że te czasy się trochę zmieniły.
No właśnie, czy ty propagujesz teraz słabe MMA i nudne walki?
Nie, nie, chodzi mi, nie promuję, tylko że chodzi mi o to, że myślę, że oni są, nie kalkulowanie, trochę inaczej, są zbyt doświadczeni, zbyt dobrzy na taką walkę.
Kalkulowanie, tak?
Mogliby dać wojnę, która wyglądała świetnie technicznie i są w stanie to zrobić. I jakby tym jeszcze więcej osób by kupili i pokazali, bo wiem, że po prostu stać ich na więcej tych dwóch. Dlatego myślę, że mówienie o tym, że to jest fajna walka, to trochę nawet ubliżanie im umiejętnością tym zawodnikom.
Znaczy nie, byłam.
Dobrze, to nie było pytanie, bo to było twierdzenie, tak? To może odpowiesz na moje pytanie.
No tak, no i co, bo to rozmawiamy sobie, tak?
Co nie zagrało według ciebie?
To znaczy walka była moim zdaniem dobra, ale za dużo było w nich, to co powiedziałeś, emocji. Tam nie było takiego przez chwilę stanę i wybadam, tylko tam była akcja, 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 akcja. Nawet przykład tego, jak Kacper dostał te kolano w jądra i tam dostał je naprawdę potężnie i zobaczył po prostu, że
Jak wyglądały jego jądra po tej walce?
to nie widziałem. <laughs> Aczkolwiek dziwi mnie twoja ciekawość.
To ja po prostu pytam to, co widzowie chcieliby usłyszeć.
Wątpię.
On ma mikrofon, on ma mikrofon.
A to jest mikrofon. Ale okej.
Nagle pytanie o jajach i wszyscy chcą usłyszeć, wszyscy chcą usłyszeć.
Oczywiście.
Odpowiadając,
Tak, kontynuuj, tak.
Odpowiadaj.
Jego jądra były mocno obite po tej walce na pewno.
kontynuując, bo <laughs> tak, było za dużo emocji i kiedy właśnie dostał ten nielegalny poniżej krocza, zamiast odpocząć i na spokojnie dojść do siebie, to widział, że przeciwnik też odpoczywa i nie chciał mu dawać i, wiesz, i wyszedł od razu z bólem jąder. No,
Zacisnął jądra i wszedł z powrotem w walkę.
czego się nie robi, no bo to bądźmy szczerzy, no to tak możesz na kozaka tak wyjść, wiesz, z bolącymi na 20 sekund, ale potem to się przekłada, no
Potem mówisz, czemu ja nie poczekałem?
Tak, dokładnie,
to
Czemu ja nie poczekałem,
dokładnie.
<laughs>
kurwa?
Każdy, może powiemy to do naszej damskiej części publiczności, która tego organu nie posiada.
Możemy jeszcze raz?
Ból, cios w jądra objawia się tym, że najpierw bolą cię jądra, potem boli cię brzuch, a potem całe ciało.
no dokładnie. I odbiera to też kondycję, bo to i nie możesz przede wszystkim skupić się na walce, bo skupiasz się na tym, co cię boli. No to jest, no nie bez powodów to jest nielegalny cios. <laughs> No.
No tak.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
A w ogóle, no właśnie, i teraz jeszcze płynnie przejdźmy do tej odpowiedzi.
<laughs> Jak moje jądra? <laughs> Boję się, że zadasz to pytanie.
Ocenisz moje jądra po wywiadzie.
Malutkie. Ja już słyszałem te legendy.
Ale tak?
<laughs> Tak. Ja już to słyszałem.
Nie wiem skąd, bo nikomu ich nie pokazywałem wcześniej, ale legendarne, ale widzę, są legendarne.
Legendarne polskie jaja, tak?
Nigdy nie pokazywane.
Tak, wybiliśmy trochę z tropu, ale wracając do tego pytania, które ci zadałem już trzeci raz.
Dalej.
Jakie są mocne i słabe strony Iona Surdu według ciebie? Czyli kolejnego przeciwnika twojego zawodnika Kacpra Kozierzęckiego.
Jest na pewno fizyczność jego jest dobra, ponieważ no, jest wysoki i dobrze zbudowany i dobrze tą fizyczność wykorzystuje w stójce. Wykorzystuje ten zasięg, ma dobrą tą stójkę. Podejrzewam, bo on teraz w Sankosie siedzi, dobrze mówię?
Dobrze mówisz.
Tak, no to podejrzewam, że tam jeżeli chodzi o zapasy, nie podejrzewam go, żeby szkolił takie ofensywne, bardziej defensywne, no bo jeżeli ma dobrą stójkę, no i tam też pewnie wszyscy chcą unikać z nim stójki na treningu, czyli będą go obalać, tak? No, czyli będzie te defensywne zapasy na pewno miał podszkolone. Nie wiem, jak jego parter.
Rewelacyjny, ja pierdolę. Naprawdę to co robisz z wrzoskiem, to jest...
Widzisz tą rękę?
<laughs> Widzisz tą rękę?
Widzisz tą rękę?
Ugryz go, ugryz go.
Przed sparingiem naszym, przed naszym sparingiem ta ręka była cała.
<laughs> Technika kończąca.
<laughs> Dracula. Dracula.
Nie właśnie, czy nie boisz się tych sławnych ugryzień Drakuli? <laughs>
Kasper, z tego co wiem, ma mieć ten srebrny strój, czyli wiesz, będzie.
I srebrny ochroniarz na jądra. Polecamy. <laughs>
Słuchajcie, tym optymistycznym myślę akcentem skończymy ten zwariowany odcinek.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Co, daliśmy fajną walkę, rewanżyk.
Dość fajną
<laughs> Daliśmy na walkę.
Fajną walkę na słowa.
walkę na słowa, myślę.
I co? Dziękujemy ci bardzo za rozmowę, Artur.
Tak jest, tak jest.
Dziękuję bardzo. Tak ci przybiję.
<laughs> Myślałem, że się złapiecie na koniec i wstaniecie razem.
Piątaka, masz piątaka.
I wstaniecie razem.
To może teraz...
O, dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Cześć. Jeszcze zapomniałem dodać. Obserwujcie Artura na Instagramie, Kornik KSW.
O, dziękuję. Chyba tak, ale tak, <laughs> znajdą. Jak piszecie Kornik, znajdziecie.
Nie, nie rób.
Nieważne. Polish Zombie MMA, Zabor Coach, kanał sportowy, The Champ and the Coach. Siemanko.